Spośród wszystkich okresów i wydarzeń prehistorycznych chyba żadne nie jest tak powszechnie znane jak epoka lodowcowa. To właśnie z niej pochodzą mamuty, smilodony, niezliczona liczba zwierząt z elementem jaskiniowy w nazwie oraz oczywiście ogromne ilości lodu. Dzięki popkulturze ten okres stał się również mocno zmitologizowany, bo był tak różny od współczesności. Jednak prawda jest taka, że nigdy tak właściwie nie wyszliśmy z epoki lodowcowej. Przynajmniej według glacjologii, gdzie epokę lodowcową definiuje się jako czas, w którym rozległe pokrywy lodowe występują zarówno na półkuli północnej, jak i południowej. A nasza dzisiejsza Ziemia wciąż spełnia te kryteria, przynajmniej na razie. Istnieją nawet luźniejsze definicje, według których epoką lodowcową nazywa się po prostu każdy okres, gdy Ziemia ma lodowce lub pokrywy lodowe gdziekolwiek na swojej powierzchni. Oficjalnie uznaje się, że wciąż żyjemy w czasie zlodowacenia czwartorzędowego, a wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że epoka lodowcowa nadal trwa, ponieważ panuje ogólne przekonanie, że Ziemia zawsze naturalnie pokryta była dużą ilością lodu i że ten lód był tutaj od zawsze. Ale to nieprawda. W wielu momentach historii naszej planety w ogóle go nie było. Co prowadzi do pytania, kiedy ostatnio Ziemia była całkowicie zielona, albo przynajmniej nieoblodzona? Można by pomyśleć, że odpowiedź ma coś wspólnego z okresem zlodowacenia czwartorzędowego, który rozpoczął się około 2,58 miliona lat temu. Ale nawet dzień czy kilka lat przed jego początkiem nadal na Ziemi było sporo lodu i zimnych miejsc, bo zlodowacenie czwartorzędowe to tak naprawdę tylko <laughs> wierzchołek góry lodowej. Cofając się o milion, 2 miliony, a nawet 10 milionów lat od początku zlodowacenia, nadal znajdziemy liczne części planety pokryte lodem. Aby zobaczyć Ziemię całkowicie pozbawioną lodu, trzeba cofnąć się znacznie dalej niż mogłoby się wydawać. Do czasów sprzed pojawienia się ludzi, a nawet przed przybyciem wielkich małp. Do epoki, gdy krokodyle żyły na Antarktydzie, palmy rosły na Alasce, ssaki wyglądały niczym istoty z innej planety, a kontynenty były w sporej mierze zalane przez oceany. Do późnego Eocenu. Był to dość tajemniczy okres trwający od około 40 do 34 milionów lat temu, co oznacza, że kiedy ostatnio nasza planeta była zielona, to byliśmy bliżej czasów dinozaurów niż teraźniejszości. I skoro nie było trwałego lodu, można się domyślić, że ta miniona epoka była znacznie cieplejsza niż dziś. Większość badań sugeruje, że tuż przed początkiem epoki lodowcowej średnie temperatury były od 5 do 8 stopni wyższe niż dziś. To oznacza, że kraj taki jak Francja przypominałby dzisiejszą Syrię, a cała Europa miała klimat bardziej podzwrotnikowy niż umiarkowany. Tymczasem jeśli mieszkałoby się wtedy w USA, klimat przypominałby bardziej Urugwaj.
Naturalnie, skoro klimat był tak odmienny, inne rzeczy też znacznie się różniły, na przykład pogoda. W tamtych czasach bardzo częste były pożary, silne burze, fale upałów oraz nierównomierne opady i susze. Wszystko to sprawiało, że późny eocen był epoką pełną zmian, ale najbardziej godną uwagi różnicą była woda, a konkretnie jej ilość. Obecnie około 70% słodkiej wody na Ziemi jest zamrożone w postaci lodu, co stanowi około 2% całkowitych zasobów wodnych naszej planety. Może nie brzmi to imponująco, ale znaczenie tej różnicy widoczne jest w poziomie mórz w Eocenie, który mógł być wtedy nawet o 70 metrów wyższy niż obecnie. Oznacza to, że ówczesne mapy wyglądałyby znacznie inaczej. Na przykład spora część obecnych wybrzeży była zalana, Floryda była całkowicie pod wodą, Europa została podzielona na takie większe i mniejsze wyspy, Indie dryfowały powoli w swoim kierunku, a Sahara niespecjalnie była pustynią. W związku z tym warto zwrócić uwagę na pewnego koleżkę. Bazylozaura, bardzo ważne zwierzę tamtego okresu, ponieważ ono, a raczej jego rodzina, była wtedy największym drapieżnikiem Ziemi. Tak w skrócie była to teraz już wymarła grupa waleni, ale zupełnie nie przypominały one tych, które znamy dziś. Były ich całkowitym przeciwieństwem, hiperdrapieżnikami z silnie rozwiniętymi, groźnie wyglądającymi zębami, opływowymi ciałami i potężnymi szczękami, które nadawały im wygląd bliższy mozazaurom niż innym wielorybom. To może tłumaczyć, dlaczego początkowo błędnie zidentyfikowano je jako gady morskie, a nie ssaki. Poza tym, że były świetnie przystosowane do zabijania, wyróżniały się też czymś innym. Po pierwsze były prehistorycznymi Mr. Worldwide, ponieważ bazylozaury rozprzestrzeniły się na każdym kontynencie Ziemi, włącznie z Antarktydą. I to wszystkie w tym samym czasie, co oznacza, że gdybyście znaleźli się w późnoeoceńskim oceanie albo nawet morzu, prawie na pewno natknęlibyście się na jednego z nich. I to nie tylko na różnych kontynentach, były obecne w niemal wszystkich środowiskach słonowodnych. Od otwartych oceanów, poprzez płytkie morza śródlądowe, aż po środowiska słonawo-słodkie, takie jak bagna czy lasy namorzynowe. Wiemy to dzięki kopalnym szczątkom różnych rodzajów, takich jak bazylozaur, dorudon, Sagacetus i Stromerius, które odkryto nawet na terenach takich jak dzisiejsza Sahara. Ta ich wszechobecność była pierwszym problemem. Drugim natomiast była ich różnorodność rozmiarów. Występowały w niemal każdej możliwej wielkości, co czyniło każde inne zwierzę potencjalną ofiarą któregoś z nich. Na mniejszej stronie spektrum mieliśmy Tutcetusa, nazwanego na cześć faraona Tutenchamona, który i tak był większy od większości ludzi. Mierzył ponad 2,4 metra i ważył tyle, co duży żarłacz tępogłowy, około 100 kilku kilogramów. Nie była to najlepsza wiadomość dla zwierząt wielkości człowieka.
Po drugiej stronie spektrum znajdował się Perucetus. Jest spora szansa, że o nim słyszeliście, ponieważ przez jakiś czas uznawano go za największe zwierzę w historii. Nie tylko swojej epoki, ale wszechczasów. Wstępne szacunki mówiły o 340 tonach, co, żeby sobie to jakoś wyobrazić, oznaczałoby połączenie 7 sporych czołgów i doczepienie im wielkiego ogona. Co ciekawe, nie był jakoś specjalnie długi, mierzył tylko 20 metrów, czyli był raczej wielorybem szerokim aniżeli długim, bardziej podobnym do rekina wielorybiego niż płetwala błękitnego. Dziś wiemy, że te pierwotne szacunki były znacznie przesadzone, ale wciąż jest to największy przedstawiciel bazylozaurów i największe znane zwierzę epoki Eocenu. Nowe szacunki dają mu około 35 do 50 ton. I co ironiczne, pomimo swojej wielkości był prawdopodobnie najłagodniejszy, przynajmniej wobec większych zwierząt. Ze względu na swoją masywną budowę był dość powolny, miał problemy z regulacją głębokości i najpewniej spędzał życie w płytkich wodach, żywiąc się zwierzętami żyjącymi na dnie, a nie będąc gigantycznym drapieżnikiem. Ale nawet bez Perucetusa był inny przedstawiciel, który był zarówno ogromny, jak i żądny krwi. Oczywiście był to sam bazylozaur. Mierzył do 18 metrów długości, czyli był jak humbak, ale 10 razy bardziej przerażający i niesamowicie opływowy. Ważył około 15 ton, a do tego był bardzo szybki, co umożliwiało mu aktywny tryb życia i polowanie na praktycznie wszystko, co mógł dogonić. W tym rekiny, duże ryby, a nawet inne ssaki morskie, w tym jego krewni, tacy jak na przykład Dorudon. Wiemy o tym na podstawie zawartości ich żołądków oraz śladów ugryzień znalezionych na wielu skamielinach Dorudona. Większość badań wskazuje, że inne wieloryby były głównym źródłem pożywienia bazylozaura. A skoro polował na inne wieloryby, musiał mieć potężny zgryz. I rzeczywiście tak było. Jego siła szczęk dochodziła do 20 tysięcy newtonów, czyli wystarczająco dużo, żeby zmiażdżyć beton. A to wszystko za pomocą dziesiątek ogromnych zębów, które miały różne kształty, ale ogólnie można było je opisać jako ostre, solidne i spiczaste, co pozwalało mu przebijać, miażdżyć, a potem przeżuwać swoją ofiarę na miazgę. Nic więc dziwnego, że potwór ten miał ogromny zasięg występowania. Od Afryki Północnej przez Amerykę Północną, aż po różne regiony Azji. Bazylozaury z pewnością były jedną z rzeczy, które odróżniały ten świat bez lodu od tego dzisiejszego, ale nie były jedynymi niesamowitymi reliktami tamtej epoki. Inne osobliwości i potwory również zamieszkiwały wody, w tym rekiny, a zwłaszcza jeden bardzo osobliwy rodzaj – Otodus. Nazwa może wam nic nie mówić, ale jest to ten sam, z którego pochodził megalodon, choć w Eocenie megalodon jeszcze nie istniał.
Zamiast tego po oceanach pływał gatunek Otodus auriculatus, ogromny rekin, który mógł dorastać do 9,5 metra długości, czyli był porównywalny z największymi orkami, jakie znamy. Raczej więc nie będzie zaskoczeniem, że ten gwiazdor eoceńskiego odpowiednika filmu Szczęki był kolejnym superdrapieżnikiem, który używał swojej ogromnej paszczy i ostrych zębów, by rozszarpywać wszelakie zwierzęta na kawałki. Dzięki swojej dzikiej naturze i rozmiarom Otodus miał również ogromny zasięg. Był obecny w Europie, USA, Azji, a nawet na Antarktydzie. Co więcej, istnieją przesłanki, że obok Auriculatusa istniał jeszcze jeden gatunek Otodusa, znacznie większy, Otodus obliquus, który w niektórych przypadkach mógł przekraczać 12 metrów długości, czyli był bardziej porównywalny nie z orką, ale z dużym rekinem wielorybim. Innymi słowy, warto byłoby zabrać popcorn, gdybyście mieli okazję zobaczyć późny eocen. Pojedynki gigantyczne rekiny kontra gigantyczne drapieżne wieloryby prawdopodobnie miały miejsce nie raz, a wielokrotnie. I choć rekiny i wieloryby w wielu aspektach się zmieniły, wciąż mają się dziś całkiem dobrze. Ale nie wszystko, co wtedy istniało, dało sobie radę. I być może to nawet lepiej, bo cieplejsze temperatury późnego eocenu sprzyjały również innym okropnym stworzeniom, czyli gigantycznym wężom morskim. Oczywiście mamy dziś węże morskie, ale na szczęście nie są ogromne ani specjalnie nami zainteresowane. Jednak w późnym eocenie nie wiadomo, czy można by powiedzieć to samo, bo wtedy były absolutnymi gigantami, najlepiej reprezentowanymi przez Palaeophidae, całą rodzinę wymarłych węży morskich, które były niewiarygodnie wręcz duże. Były to największe węże wodne wszechczasów. Dwa największe gatunki to Pterosphenus i Palaeophis. Przy czym ten pierwszy był mniejszy, mierzył 5,7 metra, co już stawia go w jednej lidze z największymi dzisiejszymi wężami lądowymi. Ironią jest to, że i tak był malutki w porównaniu ze swoim krewnym, Palaeophisem, który na podstawie swoich skamieniałych kręgów mógł osiągać aż 12,3 metra, czyli był 4 razy dłuższy niż jakikolwiek żyjący dziś wąż morski i bardzo bliski rozmiarowi Titanoboa. Obecnie uznawany jest za trzeciego największego znanego węża w historii. I mimo swoich rozmiarów Palaeophidae nie były jakimiś powolnymi olbrzymami. Były doskonałymi pływakami z dużymi, spłaszczonymi ogonami, które działały jak płetwy ogonowe i poruszały się poprzez fale ruchów ciała, podobnie jak współczesne węże morskie. Co jednak dość niepokojące, te węże były dużo bardziej masywne i potężniej zbudowane niż można by się tego spodziewać po zwierzęciu morskim. I z tego powodu paleontolodzy uważają, że mogły polegać na sprytnych zasadzkach, by atakować dużą, niczego nie spodziewającą się zdobycz, którą następnie zabijały niezwykle silnymi szczękami i hiperelastycznymi pyskami, pozwalającymi im połykać ofiary w całości. A ofiarami tymi mogły być rekiny, ryby, a być może nawet małe wieloryby.
I jak można się domyślić, gigantyczne wymarłe węże radziły sobie całkiem nieźle. Podobnie jak rekiny oraz wieloryby były kosmopolityczne, co częściowo zawdzięczają cieplejszemu klimatowi, który umożliwiał im dostęp do terenów, które dziś byłyby dla nich zbyt zimne, czyniąc z mórz późnego Eocenu miejsce, którego lepiej było unikać. Na szczęście mimo tego wszystkiego warunki na Ziemi sprzed epoki lodowcowej nie tworzyły wyłącznie potworów, ponieważ w niektórych miejscach inne bardziej przyjazne grupy również korzystały z tamtejszych sprzyjających warunków klimatycznych. Były to nie tylko różnorodne żółwie morskie, głowonogi, ryby kostnoszkieletowe czy bezkręgowce, ale także tak zwane syrenki, czyli brzegowce, które w tamtym czasie były wyjątkowo zróżnicowane i trochę inne niż te, o których dziś myślimy, bo były znacznie bardziej prymitywne, dopiero co przystosowujące się do życia w pełni wodnego. W rezultacie niektóre z nich nadal posiadały cechy, których nie spodziewalibyśmy się u zwierzęcia wodnego. Mam tu na myśli cztery kończyny oraz palce. Istnieje nawet szansa, że w tamtym czasie można było zobaczyć krowę morską chodzącą po lądzie, bo jeszcze nie wszystkie w pełni przeszły do środowiska wodnego. Niektóre były amfibiotyczne, czyli ziemnowodne, a nawet w niektórych przypadkach głównie lądowe. I nie tylko one nie potrafiły się zdecydować, czy ląd, czy woda. Inną grupą robiącą coś podobnego były wieloryby, ponieważ wraz z rodziną Basilosauridae istniała wtedy Protocetidae, różnorodna grupa waleni, które w pewnych aspektach bardziej przypominały stworzenia ziemnowodne niż swoich dzisiejszych krewnych, bo były, cóż, stworzeniami ziemnowodnymi, posiadającymi silne kończyny, które mogłyby utrzymać ciało na lądzie, ale miały też cechy bardziej przystosowane do życia w wodzie, jak błony między palcami, a czasem nawet ogon. Jednakże na wzór Basilosauridae członkowie tej rodziny byli mniej przyjaźni niż dzisiejsze walenie. Ich zęby były stworzone do przebijania, rozszarpywania i rozrywania mięsa, a nie do filtrowania planktonu. Jedyne dobre wieści to to, że nie były tak duże jak ich współcześni krewni. Bardziej rozmiarami przypominały niedźwiedzie. Ale te największe osiągały już wagę niedźwiedzia grizzly, więc nadal były dość spore. Także biorąc to wszystko pod uwagę, w tamtych czasach istniało ryzyko nie tylko śmierci wskutek ataku wieloryba na pustyni, ale również bycia ściganym przez wieloryby na lądzie. Zakładam, że tego raczej nie mieliście na swojej karcie bingo do podróży w czasie, prawda? Obecność wielorybów i brzegowców na lądzie to oczywiście dość dziwna sprawa, ale dobrze oddaje charakter ówczesnego środowiska lądowego, które podobnie jak oceany było zupełnie inne niż dziś. Dotyczyło to także samego krajobrazu, bo cieplejszy i ogólnie bardziej wilgotny klimat doprowadził do dominacji lasów tropikalnych, otwartych terenów leśnych wszelkiego rodzaju i lasów liściastych, co umożliwiało rozwój nowych form życia, ale też przetrwanie pewnych dość archaicznych grup.
Co więcej, dzięki tym warunkom i temu, że Ziemia miała już czas na to, by zregenerować się po uderzeniu asteroidy z końca kredy, zwierzęta były średnio większe niż wcześniej. A była jedna grupa ssaków, która szczególnie przewodziła w kategorii sporych zawodników. Ssaki kopytne. Kopytne to żadna nowość. Są to konie, żyrafy czy nosorożce. I choć te konkretne gatunki wtedy jeszcze nie istniały, to starożytne kopytne Eocenu mogły wyglądać trochę jak ich przyszli potomkowie. Co dobrze ilustrują Brontotheriidae, jedne z pierwszych ssaków lądowych, które osiągały wagę kilku ton. Z wyglądu przypominały nieco nosorożce i podobnie jak one miały takie rogi, choć z kości, a nie z keratyny. I u niektórych gatunków występowały na nich także dodatkowe narośla, co sugeruje, że te roślinożerne zwierzęta używały głowy do taranowania, co przy masie ponad 4 ton mogło być bardzo skuteczne. W czasie swojego istnienia Brontotheria były jednymi z najczęściej spotykanych dużych zwierząt na lądzie, ale były tylko częścią takiego większego trendu, który można nazwać nosorożcowaceniem, ponieważ wiele innych rodzin ssaków miało bardzo podobną budowę ciała. Kolejnym przykładem, który odniósł sukces, były embritopody, rząd zwierząt, które mimo nosorożcowatego wyglądu były bliżej spokrewnione z brzegowcami. Były one jeszcze większe od brontoteriów. Niektóre gatunki ważyły ponad 4,5 tony, czyli tyle co dorosły słoń indyjski. I razem te dwie grupy stanowiły sporą część wielkich zwierząt lądowych. Ale to jeszcze nie wszystko, bo nie można zapomnieć o wczesnych trąbowcach, czyli przodkach słoni, które przechodziły własny wzrostowy boom. I choć były duże, nie były jeszcze największymi zwierzętami lądowymi, a niektóre nie sięgałyby nam nawet do ramion. Ale spokojnie, ich czas dopiero nadejdzie. Można domyślić się, że również nasi przodkowie, czyli naczelne, też w końcu wyewoluują. Choć co ciekawe, mimo że nie miały wtedy jeszcze 200 IQ jak my dzisiaj, radziły sobie w niektórych aspektach lepiej wtedy niż dziś, ponieważ ich różnorodność była ogromna, głównie dzięki obfitości lasów. Więcej lasów to więcej małp. I razem z naszymi krewniakami inne małe stworzenia również korzystały z obecności tych lasów, w tym różne gryzonie, owadożerne ssaki oraz małe nieparzystokopytne, czyli ssaki kopytne o nieparzystej liczbie palców. Te dawno minione czasy były naprawdę kluczowe dla ssaków. Doprowadziły zarówno do ich wzrostu w rozmiarach, jak i różnorodności. Trzeba jednak wspomnieć, że nie obyło się bez walki, ponieważ choć kenozoik jest znany jako era ssaków, to właśnie wtedy gady również starały się nie utracić zupełnie korony władców ziemi. Jako że są zmiennocieplne, gady czerpały korzyści z cieplejszego klimatu. Dostały takiego swoistego power-upa. Jednak nie interesowały się za bardzo byciem dużymi roślinożercami. Zamiast tego ewoluowały w wysoce skutecznych drapieżników, którzy w niektórych przypadkach stawali się szczytowymi drapieżnikami swoich regionów.
Co do dużych drapieżników, warto wspomnieć też o cieszących się złą sławą Phororhachidae, grupie drapieżnych ptaków nielotów, które miały potężne, zabójcze dzioby i mogły osiągać rozmiary, jakie trudno sobie dziś wyobrazić u jakiegokolwiek ptaka. Inne ptaki także dobrze sobie radziły. Gigantyczne pingwiny i ogromni latający przodkowie współczesnych ptaków także byliby widoczni podczas każdego późnoeoceńskiego safari. I choć dawne ptaki rzeczywiście stanowiły zagrożenie dla zwierząt wielkości człowieka, to nie one były tym, czym powinien martwić się podróżnik w czasie. Dużo większym zagrożeniem była bowiem inna grupa gadów – Sebecidae. Była to rodzina krokodylomorfów, obecna jeszcze od czasów późnej kredy, ale dopiero po wymarciu dinozaurów rzeczywiście się rozkręciła, stając się dominującymi drapieżnikami epoki Eocenu oraz największymi lądowymi drapieżnikami tamtego okresu. Tak z grubsza można je opisać jako krokodyle, które wyglądały, jakby lepiej radziły sobie w bieganiu niż pływaniu. I rzeczywiście tak było. Każdy z ich przedstawicieli był lądowym drapieżnikiem, uzbrojonym w bocznie spłaszczone, ostre, ząbkowane zęby. Same te zęby czyniły z Sebecidae niemałe zagrożenie, ale tak dla zasady ewolucja obdarzyła je jeszcze dodatkowym bonusem w postaci ogromnych rozmiarów. Na zachodniej półkuli żył Barinasuch, którego teoretyczna maksymalna długość wynosiła 10 metrów, a waga około 2 ton. To więcej niż jakikolwiek znany współczesny lądowy drapieżnik. Dawało mu to realną szansę na tytuł największego lądowego drapieżnika od czasów dinozaurów. A w tym samym czasie na wschodniej stronie globu żył Dentaneosuch, który był nieco mniejszy, miał około 4 metry długości i ważył 1 tonę. I mimo to był wystarczająco duży, by zyskać tytuł największego drapieżnika kenozoicznego, jaki kiedykolwiek żył w Europie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że oprócz tego, że przewyższały większość innych zwierząt pod względem długości, Sebecidae były również niezwykle masywne i silnie zbudowane. Paleontolodzy sądzą, że były całkiem skuteczne w zabijaniu tej garstki stworzeń, które były od nich większe, a więc nawet w erze ssaków nie wszystko wyglądało kolorowo. To nie znaczy jednak, że ssaki były całkowicie zdominowane. W tym okresie niektóre z nich również robiły ogromne postępy w technologii zabijania. Co ciekawe, sytuacja wyglądała tu podobnie jak u największych roślinożerców. Wiele grup po prostu obrało podobną ścieżkę ewolucji. Tyle, że zamiast nosorożcowacenia, o którym wspomniałem wcześniej, czyli przybierania form podobnych do nosorożców, u drapieżników trendem było rozwijanie proporcjonalnie ogromnych głów i szczęk, zdolnych do zadawania katastrofalnych obrażeń. Tendencje te widać wyraźnie u wielu grup: hienodonów, amficjonów, Mesonychidae oraz tych legendarnych piekielnych świń, które tak przeciętnie były największe z tej gromadki i czasem były największymi ssakami w całym danym ekosystemie. Ogólny zwrot w stronę ogromnych głów wynikał po części z tego, że ówcześni drapieżnicy preferowali siłę ponad szybkość i zasadzkę ponad pościg, a także z faktu, że ogólnie byli raczej prymitywni.
Jednak byli też bardziej zaawansowani drapieżnicy z grupy ssaków, jak na przykład sprasodonty i nimrawidy. Ci drudzy często nazywani są podróbkami kotów szablozębnych, ponieważ choć nie byli kotami, to wykształcili te charakterystyczne szable oraz rozmiary i sylwetki bardzo podobne do współczesnych kotowatych. Największe osobniki osiągały wielkość lwa. W wielu przypadkach to właśnie te ssaki konkurowały z dominującymi gadami, w tym również z lądowymi wężami, co sprawiało, że w tamtym okresie panowanie nad ziemią było podzielone mniej więcej porówno między ssaki oraz gady. A kto wie, jak potoczyłyby się losy świata, gdyby nie ten przeklęty lód, który ostatecznie wszystko popsuł. Jak już wspomniałem, późny eocen był o wiele cieplejszy niż obecnie, ale doświadczał już powoli trendu ochłodzenia, który gwałtownie przyspieszył około 34 miliony lat temu, podczas przejścia między eocenem a oligocenem. I była to wina Antarktydy. Oczywiście istniały też inne czynniki, takie jak spadek poziomu CO2, ale prawdziwe zmiany zaczęły się dopiero wtedy, gdy Antarktyda stwierdziła, że właściwie to nie lubi już Australii i zaczęła dryfować dalej na południe oraz przy okazji zrywać z Australią, stając się ponownie samodzielnym kontynentem. Ta izolacja stworzyła nowe połączenia morskie między Antarktydą a jej dawnymi sąsiadami, prowadząc do powstania bardzo ważnego prądu okołobiegunowego, czyli wielkiego zimnego prądu wodnego, który opływa kontynent, blokując dostęp ciepłych wód i pochłaniając CO2. Ostatecznie doprowadziło to do powstania pierwszych trwałych pokryw lodowych, jakich Ziemia nie widziała od bardzo dawna, kończąc tym samym długą, gorącą passę bez lodu. Ale na tym się nie skończyło. Powstanie tej pokrywy lodowej zapoczątkowało efekt domina, przez który również inne regiony zaczęły się ochładzać, a więc lód pojawił się także w innych miejscach. W efekcie doprowadziło to do początku późnokenozoicznej epoki lodowcowej, która trwa aż do dziś. Ta epoka lodowcowa dosłownie przepisała historię setki razy, wywierając ogromny wpływ na środowisko oraz świat zwierząt. Jedną z pierwszych wielkich zmian było przekształcenie się lasów w spore otwarte przestrzenie, takie jak trawiaste równiny i chłodne sawanny, co dawało przewagę zwierzętom przystosowanym do biegania i wypasania się. Dodatkowo wszystko, co lubiło cieplejszy klimat, jak wiele gatunków gadów, szybko znalazło się w poważnych tarapatach, gdy temperatury spadły, prowadząc do wielkiej wymiany fauny. W rzeczywistości tak wiele gatunków wymarło w tym okresie, że granica między eocenem a oligocenem jest dziś uznawana za takie małe wymieranie. Do najbardziej znanych ofiar należą nasi znajomi z rodziny bazylozaurów, brontoteria, wiele wczesnych naczelnych oraz cała masa gadów, z których wiele, nawet jeśli przetrwało, to znacznie ograniczyło swój zasięg występowania. Ale patrząc na pozytywy, mniej więcej wtedy zaczęło pojawiać się wiele współczesnych linii ewolucyjnych ssaków, których zachowania również były kształtowane przez epokę lodowcową, ponieważ zimniejsze temperatury prowadziły zwykle do takich adaptacji jak gęstsze futro, hibernacja, migracje czy sezonowe rozmnażanie.
Wszystko to prowadzi do jednego prostego pytania. Skoro lód, a więc i epoka lodowcowa utrzymuje się przez większość czasu, to czy będzie już tak zawsze? Odpowiedź brzmi prawie na pewno nie, choć konkretny rozkład jazdy nie jest do końca znany. Jednak o ile nie nastąpi jakaś ogromna katastrofa naturalna, to ludzie są praktycznie jedyną siłą obecnie, która może zakończyć epokę lodowcową, ponieważ nasze działania mają bezpośredni wpływ na klimat. Ale jeżeli założymy brak ludzkiej ingerencji, co oczywiście nie jest jakoś szczególnie realistyczne, to niektóre badania sugerują, że Ziemia niepokryta ani odrobiną lodu może nie być możliwa jeszcze przez dziesiątki milionów lat. Według niektórych szacunków nawet przez około 50 milionów. A to dlatego, że tyle właśnie czasu może zająć Antarktydzie przesunięcie się wystarczająco daleko na północ, by znowu się nieco odmrozić. A więc do tego czasu pingwiny dalej w spokoju mogą suszyć tam ząbki. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o Florydzie, która podobnie jak Antarktyda przebyła dość długą podróż, zanim znalazła się tam, gdzie jest obecnie. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.